Pokażę teraz głośnik, który trafił do warsztatu mojego. Nazywa się Precision Devices P D sto osiemdziesiąt sześć. Pierwsza wersja. Tutaj z naklejki wynika, że to jest dwa tysiące trzynasty rok, czyli ma dziewięć lat. No, jak widać, magnes z tym ocynkiem nie za specjalnie, bo już tutaj złazi. Taka to była jakość tej powłoki nieszczególna. No jest to takie ciężkie bydle, tam piętnaście kilo chyba waży. Kosz taki aluminiowy, solidny, grube nabieguniki, to wszystko mam tam zanotowane, jakie są parametry. Tutaj pokażę od środka, też już wszystko pomierzyłem. Jest, yy, to jest średnica trzpienia, to jest yy, wielkość szczeliny, taka niespecjalnie równa, no ale można przyjąć, że ma około tam jeden osiem, jeden dziewięć i zero dziewięć Tesla. Yy, Podniesiony jest trzpień w stosunku do, yy, do nabiegunnika aż pięć milimetrów. I teraz na czym polega ból? Na tym, że cewka całkowicie się spaliła, rozsypała, nie miała przejścia siłą rzeczy. No i demontaż nastąpił, a demontaż polega na tym, że jest podwójne zawieszenie. Między tymi dwoma resorami jest taki pierścień. Ten pierścień jest przyklejony tutaj do, do takiego rantu. Tu widać klej. O, to jest tak przyklejone. Tutaj są te wyprowadzenia zrobione nie górą, tylko do, do tego, do, y, idą wzdłuż, y, w poprzek, znaczy resora. Y, i, I co? I żeby to rozebrać, to są dwie możliwości. No można oczywiście odklejać górny resor, dolnego się nie da odkleić. Więc można to, tak jak ja zrobiłem, to po prostu wyciąłem to nożem i tyle. To jest sposób niszczący. Yy, można też yy, podejść do tego inaczej, czyli odkleić górne zawieszenie i tu dłutkiem czy śrubokrętem po prostu odbijać ten, bo to mówię, to nie ma żadnego tutaj, yy, żadnej fiksacji, żadnych ustalaczy, po prostu klej przyklejony i tyle. Więc yy, można najpierw to odbić i wtedy wyjdzie wszystko razem. Yy, oczywiście montaż w kolejności odwrotnej. Firma dostarcza zestawy naprawcze, które są złożone z właśnie tego pierścienia i, i resorów i cewki, a membrana jest oddzielnie, czyli wkleja się najpierw cewkę, centruje, przykleja ten pierścień i od góry wkleja się w to wszystko membranę. No taka technologia, która mi się osobiście nie podoba, a najgorsze jest to, że, że właśnie ten pierścień jest taki dziadowsko mocowany, bo na przykład w Bejmie Tu nawet są otwory, które być może przewidziane są na śruby, no ale żadnych śrub tutaj jak widać nie ma. Ubejmy. Po prostu też, też są takie pierścienie w niektórych głośnikach, ale tu są normalne wkręty. Tam nie wiem, M cztery czy, czy jakieś takie i od góry mają łby, można by pod klucz sześciokątne, można je odkręcić i odkleić górne zawieszenie. Wszystko wyjdzie razem, razem z tym pierścieniem, niczego się nie uszkadza i tak samo się drugą stronę montuje, klejąc tylko górne zawieszenie. Eee, no i co? I teraz tak, żeby ten głośnik naprawić, to można albo kupić oryginalny zestaw naprawczy, który tam kosztuje chyba osiemset złotych, no i kleić go tak jak powiedziałem, montować. Eee, no ale ponieważ głośnik trafił do mnie, więc właściwie tylko po to, żebym ja mógł ocenić go pod kątem możliwości naprawy u mnie na moich podzespołach. W klasyczny sposób, czyli zostawiając ten resor, się nie da, ponieważ nie mam takiego y, dużego resora, bo to jest, tutaj jest średnica dwieście trzydzieści pięć milimetrów, więc nie mam możliwości takiego y, resora użyć, ponieważ największe jakie mam mają dwieście pięć, e, a tu jest, jak powiedziałem, no dwieście trzydzieści pięć, więc ten sposób odpada. A nawet gdyby się udało, gdybym miał taki resor, to problem jeszcze jest taki, że kładąc na ten kosz moją głęboką membranę osiemnaście cali, która notabene, jak widać, też jest gładka i podobna do tej oryginalnej. E, niestety odległość między tutaj, między, tak pokażę może palcem, o, między wewnętrzną krawędzią resora, tak, a membraną jest dość mała, mniejsza niż w przypadku tamtej membrany, ponieważ tamta ma taki profil, że w tym miejscu jest węższa, mniejsza jest jej średnica. Także to też nie byłoby za ładnie, no i nie, niezbyt fachowo, bo powinno się zachowywać mniej więcej tyle żeber, ile, ile powinno być. E, ale wymyśliłem pewien sposób, którego oczywiście nie zastosuję, bo jest zbyt kosztowny i w związku z tym się nie opłaca, ani mnie, ani no szczególnie klientowi, bo można by zastosować inny pierścień, taki jak ten, który przypadkowo mam od innych głośników, w, yy, wytoczyć taki pierścień tam z tekstolitu czy z aluminium i wmontować go tu w środek, tak? Oczywiście on powinien mieć średnicę taką, jak jest tutaj w środku, e, tam chyba dwieście czternaście, i tak na wcisk go tutaj wkleić. Klej, tam żywica i wciskamy ten pierścień. Przedtem wycinamy w nim kanałki takie, żeby on się nie na śrubach opierał, tylko bezpośrednio tutaj o, na tym metalu. Wklejamy go i tak zostawiamy.
Akurat przypadkowo wysokość tego pierścienia, który mam, plus te wystające śruby, ustawiają go idealnie w takiej pozycji, jakiej, jaka jest potrzebna, żeby zastosować moje komponenty. Czyli yy, kładę na ten pierścień mój resor z już wyciętym otworem pod yy, tą cewkę, czyli pod pięć cali. Wygląda to tak. Na to kładę moją membranę, która też ma pięciocalowy otwór. Kładziemy, pokazuję zaraz, o, tak, tu się nic nie uniosło, nic nie opuściło, idealnie się układa i na dolnym resorze układa się, jak widać, idealnie. Dzięki temu po dorobieniu cewki mogę ten głośnik zmontować tak jak każdy inny, czyli cewka jest wklejona w membranę i resor jest wklejony i przyklejam tylko resor do tego rantu i górę tradycyjnie. I głośnik ma jeden resor, który w stosunku do oryginału po prostu jest umieszczony na wysokości między tym resorem a tym gdzieś tak w połowie. I to całkowicie załatwia sprawę. Te dwa resory są kompletnie do niczego niepotrzebne. Ten resor dokładnie spełni taką samą rolę i ten głośnik jest do uruchomienia. Tyle, że wymaga poważnych inwestycji w postaci, w postaci dorabiania takich pierścieni. Pozostałe elementy są dostępne. No i tyle. Natomiast oryginalnie można się bawić w wymianę, ale oryginalnego zestawu uważam, że to jest nieopłacalne w przypadku akurat tego głośnika, bo on się tutaj niczym specjalnym nie wyróżnia, nie ma dodatkowego chłodzenia. Stosunkowo wąska szczelina jak na tak dużą cewkę i w związku z tym stosunkowo mała oryginalnie podawana moc jest sześćset watów i to jest takie uczciwe, no bo Precision nie zawyża tych mocy, bo w przypadku, nie wiem, B N C na takiej cewce to zaraz by było co najmniej tysiąc dwieście. A tu jest klasyczna cewka, yy, tak jak powiedziałem, yy, nawinięta drutem <clears throat> zero trzydzieści osiem, licząc bez izolacji. Yy, dwie warstwy, tam dwadzieścia siedem czy osiem milimetrów ma wysokość tego uzwojenia. Karkas jest taki, jak widać, dość długi, ale nie ma to specjalnie w tym momencie znaczenia, bo ja montując ten głośnik montowałbym go w sposób klasyczny, czyli w całości wszystko sklejone. Tu kleję, tu kleję, mocuję i głośnik gra. Na pewno byłby bardziej wytrzymały, bo ja bym wykonał cewkę dwustronną też na szkle. Przypadkowo Precision Devices stosuje włókno o identycznej średnicy jak ja, czyli tutaj karkas ma zero przecinek piętnaście milimetra. Łącznie z tą cewką ma tam chyba jeden, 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 czy to w tych granicach. To by było identycznie, dokładnie tak jak ja robię.
Plus, jeszcze jedna uwaga, sto dwadzieścia sześć i cztery. Jaką bym zrobił oprawkę? Oczywiście bym zrobił sto dwadzieścia siedem, bo sześć dych dokładam. Mierząc w środku ten, wcześniej, nawet jakbym tego nie miał, to bym właśnie tak zrobił. Zmierzyłem wewnątrz, yy, wewnątrz karkasu, ile jest? sto dwadzieścia siedem. Czyli są to dokładnie takie same zasady, jak ja stosuję od zawsze. W przypadku większej szczeliny można oczywiście zrobić trochę większy odstęp od karkasu, yy, czyli nie zero przecinek trzy na stronę, tylko na przykład zero przecinek cztery. No wtedy, ponieważ pozwala na to szczelina. A w tym przypadku jest stosunkowo wąska, więc trzeba zostać przy tych, przy tym zero przecinek trzy, czyli zero przecinek sześć licząc po obu stronach. Ale głośnik jest teoretycznie do, do zrobienia, w razie gdyby się klient uparł. Ale mam nadzieję, że nie będzie się upierał.